Cześć, witajcie w moim już dziesiątym odcinku yy, serii Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Dzisiaj wykonamy sobie misję mm, na Wrzosowisku. Tak, zostały jeszcze tylko te trzy misje do bitwy nad Helmowym Jarem. Okej, więc zaczynajmy. E, właśnie, a propos, chciałbym ogłosić, że <clears throat> nie wiem, czy pojawi się, zapowiadałem, że na dziesiątym odcinku, czyli już skończę z Władcy Pierścieni, e, pojawi się seria z Lego Races. Otóż, gry na Empiku nie ma, a mam problem z pobraniem, gdyż ściągam z torrentów gry. E, T N T Torrents albo The Pirate Bay. I szukałem tam i wszędzie są uszkodzone pliki.
Destroy all evil forces.
Tak więc mogą być lekkie problemy z tym. Nie wiem, jeżeli yy, będę miał problem, nie wiem, czy to w ogóle nagram. Yy, zobaczę, odpowiedź wam dam może na następny odcinek. No i dobra, wracamy do gry. Tradycyjnie rozbudowujemy farmy.
Riders of the Mark!
Kogo? O, Gandalfa mamy!
Quickly!
Super!
Quickly now!
O, Gandalf zostaje tutaj w bazie,
Have the new farm!
żeby tutaj bronić.
Prepare yourself! We must go!
A my z Rohirrimami wyruszamy pozwiedzać mapkę.
Men of the Riddermark!
Hmm. Zobaczmy, co tutaj jest.
We ride! Go with haste! Follow my lead!
O, gobliny.
We ride!
Dużo goblinów.
We ride! Away!
Bardzo dużo goblinów. Ale to jest gówno.
Keep these lands safe! For the king! Go with haste! We ride! Go with haste! Set forth!
O, choliwa. O, u. Wycofujemy się. Muszę uleczyć.
We ride! Men of Rohan! We must defend our country!
Ja pierdzielę, te trolle są mocarze.
Follow my lead! Let us hunt some orcs!
More of them! Follow my lead! Away!
Co mi tu tak dużo H P bierze? Chyba te trolle tak brały.
Keep a watchful eye!
Ale skarby są. Tak, to mi się w sumie szczerze opłaciło.
Go with haste! Keep these lands safe!
No i wiadomo, kaska, przywódca banitów w końcu. Dobra.
Rohan must
O, tutaj miejsce na farmę.
Rohirrim!
Ruszamy dalej. No kurde, co ich tu tyle jest?
Go with haste! We ride! We ride! We ride! Keep these lands safe! Strike swiftly! We have to go far! Follow my lead! Men of the Riddermark! We ride! Away! Go with haste! Go with haste!
Czy my będziemy walczyć tutaj z goblinami?
Now is the hour! Follow my lead! Yeah! We ride!
O, siódmy level Eomer, Eomerem.
Go with haste! Keep these lands safe! Follow my lead!
Nawracamy i szarża.
Keep these lands safe! Go with haste! Away! Set
Zobaczymy, co tutaj. To jest jakiś kolejny oddział.
There! More of them! Away! Keep these lands safe! Set forth! Go with haste! Go with haste! Follow my lead! Keep these lands
No, zaraz ładnie tutaj uleczę się. I będzie superasko. Okej. O, jest, okej. Okay. Wróćmy do basy. Zrobimy sobie tak. I tu wynale odkryjemy jakby hartowane ostrze i te inne. Dobra, zobaczymy. Kurde, coś mi się nie wydaje, żebyśmy tylko walczyli z tymi goblinami. Myślę, że tu Urkaje też będą i to jeszcze w sojuszu z nimi. No ale przekonamy się, jak znajdziemy. Albo nie znajdziemy. Okej, co my tu mamy? Kurde.
We ride! We ride! Attack! Wretched creatures!
Rally to me!
No niszczcie to. Okej.
Strike forward! Let us hunt some orcs! The battle awaits! A darkness covers our land.
Hmm.
The new upgrade is ready!
Tu nic nie ma. Tutaj jakieś ruiny.
Yeah! Go with haste!
O kurde, co jest?
Set forth! Set forth!
Hmm, pewnie tu gdzieś będzie obóz.
We ride! Away! Go with haste!
Hmm, tu nie ma.
We ride! Keep these lands safe!
Jest miejsce na farmę. Tu sobie zrobimy.
Riders of the Mark! Set forth! Go with haste!
Hmm.
We ride!
Chyba będzie ten obóz, bo nie sądzę, żeby...
Follow my lead! Follow my lead! Here!
Tak, jest obóz. Mamy już tych naszych Isengardczyków.
Away! We have the new farm!
O, jest leczenie, jest super.
Here!
No i mamy też oczko.
Darkness covers our lands. Men of Rohan! The battle awaits! Be on guard!
To chyba się jeszcze nie opracowało? Nie.
Be on guard!
Czemu nie mogę zbroi?
Stay sharp! Placing the banner of Rohan! The barn is ready!
Może już ulepszyłem?
Battle awaits! The banner of Rohan! Stay sharp!
Ha.
Men of Rohan! Gather your weapons!
Nie, no czemu nie mogę ulepszyć? Ups.
A darkness covers our lands.
No i tu jesteśmy już prawie, że pod bazą, czyli tutaj będzie. Tak, oczko wraca do bazy, czyli zdradziło się samo.
Be careful, there are cave trolls
Cave troll, tak?
Rohan must stand!
O lol. Dobra.
We ride!
Prowadzimy sobie te oddziały.
Battle awaits! Onward! A darkness covers our land.
I tu sobie zrobimy wieżę bojową. Tak, na wszelki wypadek. Co to jest?
Rohirrim! Keep these lands safe!
No już coś pokaźny ten oddział jest.
Keep these lands safe! Keep these lands safe!
Co wy zrobicie?
We're attacking! Yeah! They're attacking the outpost! Keep these lands safe!
Set forth! Strike swiftly!
Coś nam niszczą farmę. No to my damy im odpowiedź i im zniszczymy tą tar- zniszczymy im tartak. Ale tak, tak, już, już, już wiem, gdzie oni tą bazę mają.
Away!
O, tutaj sobie dam wieżę bojową.
They're attacking!
Be on guard! Be on guard! There they are!
We have the new
Right forward! Line formation! Wedge formation! Onward! Fire! Fire! Release the arrow! Spears down!
Break off!
Dobra, uciekamy.
Break off!
Swiftly!
We must defend our country!
The battle awaits! Be on guard!
I see. Rohan must stand!
Dobra, i zawracamy, bo tutaj dość dużo oddziały widzę, że się... Ale nie łucznikami, łu- łuczniki na tyły. Łucznicy.
The battle awaits! Strike forward!
Rohan must stand! Set forth! Follow my lead! Keep these lands
Szarża. Ty! A oni żyją jeszcze. Dobra, wracamy.
Away! Away! There they are! Follow my lead! Follow my lead!
Dobra, teraz idziemy tutaj, bo coś tu mi się wydaje, że to... O, wo, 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 bum, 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 bum. Kurde, ale mnie tu pozachodzili.
Set forth!
Ride us to the mark! Ride us onward! Men of Rohan! Release the arrow! Battle away forth! Press on! Swiftly!
Attacking the outpost!
They will rot beneath us! Drive them out!
Ej, nie wygląda to zbyt dobrze. Tysiąc dwa, sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści. To jeszcze jeden tu.
We must defend our country! Keep these lands safe! Set forth! Follow my lead!
No i mam.
Away!
<gasps> O, fu, fu.
These lands safe! Go in haste!
No i oj, oj.
We ride!
Keep a watchful eye. Yeah! Follow my lead!
Get ready to ride out.
They have attacked! Away! Yeah! Set forth!
No to jesteśmy w dupie.
Away! Set forth!
I think that's the enemy there.
Go with haste!
Jesteśmy w dupie, bo...
Set forth! Now is the hour!
Czy trzeba stworzyć? No i czemu ja tej zbroi nie mogę robić? Zakup lub przyjąć zbrojownia, bo... A, dobra, idiota ze mnie, dobra.
We're ready to ride out.
Yy, nie miałem wtedy kasy i nie ulepszyłem po prostu.
What should we do?
Now is the hour!
A tarczę kiedy będę mógł? O, stworzą się chyba.
The battle awaits! The battle awaits!
They have attacked! Let us fight some more! Go with haste!
Raising the banner of Rohan!
I join with the colors our land. Set forth!
Hmm.
Set forth! Go with haste!
Dobra, chyba już... O, teraz można.
The battle awaits! Rohirrim!
I tu mnie też nie wszyscy mieli te pancerzyki.
Yeah! We ride!
Men of Rohan! Yeah! Riders of the march! Men of Rohan! Yeah! Let's go now! Stay sharp!
Wy sobie ustawicie clean.
There they are! Ride out! Onward!
A tu co idzie? O, dobrze wierzy, dobre, dobrze.
Riders of the Mark! Keep these lands safe! Follow my lead! Set forth! Away! We ride! Set forth! We ride!
Trochę życia zdjęło.
Go with haste! Yeah!
Ale im tu przyszarżuję zaraz.
Set forth! Yeah! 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 Keep these lands safe! Keep these lands safe! Go with haste!
Oje.
Reclaim this land for the king!
Mogę już te tarcze robić? No... It's a joke.
Wiem, co zrobię. Użyję se Gandalfa na tych pikinierów.
We must act quickly! We must go!
Rohan must stand! Go with haste! Here! Away! We ride! Set forth!
Czas.
Hearken to me! We must go!
Outpost is under attack!
Prepare yourselves!
No, zamykamy bramę. I tu się pełno naszpikuje, wiesz. Dobra, tu jest oddział jakby taki są.
Prepare for battle!
The enemy has grown stronger. It's the enemy! Cannot tarry! Cannot tarry! Fear not!
Men of the Riddermark! Away! Away!
Eyes on! Get out! Follow me!
I tym im trzasnę. Tym pikinierom mi się nie pozbierają.
You cannot tarry! Quickly now!
Szybko, szybko.
You cannot tarry!
Oni sobie tych, tych pikinierów chyba do obrony bazy tylko zostawili. O, jest ten. Tego się właśnie obawiałem.
Hearken to me! This way! Back to the darkness!
Czas.
This way! Make haste! Foul creature! You cannot tarry! Hurry! Make haste!
Nie no dobra, nie uleczę go.
This way!
I teraz przeszarżujemy.
Away! Away! Follow my lead! Follow my lead! Keep these lands safe!
No ty wracaj do bazy.
Hurry!
The darkness covers our land. Men of the Riddermark! We must defend our country!
Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Mają, mają pikinierów.
Rohan must stand!
Dobra, jest gitarka nawet. Hmm.
We must defend our country! Reclaim this land for the king!
No kurde, jeszcze tych robią, noż.
People watch rely! Purge them from these lands!
O, patrz, jaki piękny ostrzał.
Strike them down!
The darkness covers our land.
Co to było?
Drive them out!
Balisty.
Break off! Ride out! Release the arrows! Die, foul creatures! Line up! Flank them! Be on guard! Let's go now! Spear them!
Keep a watchful eye.
Kurde, nie jest to dobrze. Muszę jeszcze wojska doszkolić. Te dwa oddziały.
I see you.
Tarcze.
Let us hunt some orcs.
Dobra, to zostawiamy i tradycyjnie przykujemy wojsko.
Be on guard! Right forward!
Bardziej ich jest najwięcej tutaj.
Now is the hour.
To jest jeden batalionik, to się go ulepszy. Okej.
We're ready to ride out.
O, i fajnie.
Rohirrim! The battle awaits!
No i będą dwa oddziały jeszcze dodatkowe. Da się im tarczę i możemy zakończyć sobie misję.
Rohan must stand.
A wy gdzie tą wieżę budujecie?
They have mocked us too long. Attack!
There they are. What should we do?
More shields are ready. Purge them from these lands. We ride! Go with haste!
Mm.
Raising the banner
O, jest dobra. Ulepszamy tarczę.
Riders of the mark!
I tym się też da tarczę, bo tu nie wszystkie mam oddziały w tarczach.
Rohan!
No, widzicie.
Riders of the mark! Riders of the mark!
I wyprowadźmy sobie te oddziały tutaj na pole.
Be on guard! Ride out!
No i zniszczymy tą twierdzę, czy tam obóz.
Go now!
Nie, to będzie zamek, zamek, bo jest najwięcej miejsc.
The battle awaits!
No dobra.
Swiftly!
I mamy teraz wypierdzisty oddział.
Prepare for battle!
No, tych jest dużo. No i zniszczmy to.
There they are. What should we do?
No i taki oddział mamy już przygotowany.
Never shall they return.
Dobra. Mm, dzięki wam za obejrzenie. Ja jestem Maverick i na razie.
Valor and honor have taken this day.